Kwestie związane z polityką gospodarczą. Mamy w tym okresie plan Morawieckiego, który jest jak najbardziej pozytywnie oceniany. Są elementy w tym planie, które są bardzo pożyteczne dla zwłaszcza przedsiębiorców i pracodawców, jak ułatwienia w zakresie prowadzenia działalności gospodarczej, nowe prawo działalności gospodarczej, czyli tak zwana konstytucja dla działalności gospodarczej, system zamówień publicznych. Tutaj niewątpliwie jest dalej problem związany z kryterium ceny w przetargach publicznych i tym samym jakości przetargów publicznych. Tak więc obszar zamówień publicznych, który jest wyszczególniony w planie Morawieckiego, jest szczególnie istotnym obszarem życia gospodarczego. Kwestia CIT-u 15% to jest oczywiście tak zwana nuta przyszłości, bo nie mamy żadnych projektów ustaw w tym zakresie. Kwestia uszczelnienia systemu podatkowego, tu tak samo. Czekamy na konkretne rozwiązania ze strony Ministerstwa Finansów. Mieliśmy projekt klauzuli unikania opodatkowania, ale on w toku konsultacji ulega jeszcze dalszym zmianom. Należy podkreślić też, że były projekty ustaw, które zostały bardzo źle odebrane i PracodawcyRP skrytykowali te regulacje, jak podatek od sprzedaży detalicznej, który całkowicie prawdopodobnie zmieni swoją nową formułę i będzie to nowy projekt przedłożony do dalszych konsultacji.